Dzień dobry Państwu, Agnieszka Niemiec, witam i zapraszam na piątkowe wydarzenia, a w nich już za chwilę. Brutalny samosąd na złodzieju.
Mężczyźni ci mieli używać niebezpiecznych narzędzi w postaci pałek, w postaci noża, a także w postaci łańcuchów.
Zderzenie BMW i Volkswagena.
Kierująca samochodem marki Volkswagen, włączając się do ruchu, nie ustąpiła pierwszeństwa dla prawidłowo jadącego samochodu marki BMW.
Właściciele myjni w gminie Kotla, która padła łupem złodzieja, mieli już dość. Policja wciąż nie mogła znaleźć sprawcy, więc sprawy wzięli we własne ręce. Skończyło się brutalną bójką i zatrzymaniem przedsiębiorców. Śledczy podkreślają, że samosąd nigdy nie jest dobrym rozwiązaniem.
Jeden z właścicieli myjni dowiedział się, kto miał go okradać. Zauważył sprawcę i ruszył wraz z grupą znajomych za nim. W jednej z miejscowości doszło do brutalnego starcia. Przedsiębiorcy zaatakowali grupę osób, w której znajdował się sprawca kradzieży. Jemu udało się uciec.
Natomiast pozostałe osoby, które znajdowały się w tym pojeździe, zwłaszcza dwóch mężczyzn, byli atakowani przez mężczyzn, którzy wysiedli z dwóch pojazdów. Mężczyźni ci mieli używać niebezpiecznych narzędzi w postaci pałek, w postaci noża, a także w postaci łańcuchów. Zadawali uderzenia dwóm mężczyznom pokrzywdzonym, którzy znajdowali się obok samochodu. Kobieta, która była w pojeździe, nie została pobita.
Do tej pory mundurowi zatrzymali w tej sprawie 3 osoby, które trafiły do aresztu na 3 miesiące. Służby wciąż nie ustaliły, kim byli pozostali uczestnicy bójki.
Prokurator ocenił, że istnieje podstawa do tego, aby generalnie podejrzanym postawić zarzuty udziału w bójce z użyciem niebezpiecznego narzędzia w postaci noża oraz w postaci innych niebezpiecznych przedmiotów, zarzut zniszczenia mienia w postaci uszkodzenia samochodu, zarzut kradzieży pieniędzy należących do jednego z pokrzywdzonych i zarzut naruszenia miru domowego w związku z wtargnięciem na posesję, na którą nie mieli oni prawa wjechać.
Jeden z zatrzymanych mężczyzn usłyszał też zarzut kierowania gróźb użycia przemocy wobec złodzieja, jeśli ten nie odda skradzionych łupów. Śledztwo w tej sprawie jeszcze trwa, a i finał będzie miał miejsce na sali sądowej.
Włączając się do ruchu, nie ustąpiła pierwszeństwa, w wyniku czego doszło do zderzenia BMW i Volkswagena. Jedna osoba trafiła do szpitala. Do groźnie wyglądającej kolizji doszło w czwartkowe popołudnie na osiedlu Przylesie w Lubinie.
Na ulicy Wyszyńskiego kierująca samochodem marki Volkswagen, włączając się do ruchu, nie ustąpiła pierwszeństwa dla prawidłowo jadącego samochodu marki BMW, którym kierował 32-letni mieszkaniec Lubina.
Na miejsce wezwano pogotowie ratunkowe.
Kierująca została zabrana do szpitala w Lubinie, gdzie została przebadana. Na całe szczęście nie odniosła poważnych obrażeń. Całość zdarzenia została Zakwalifikowana przez funkcjonariuszy ruchu drogowego jako kolizja.
Sprawczyni kolizji została ukarana mandatem karnym. Lubińscy policjanci apelują o zachowanie szczególnej ostrożności i uwagi na drodze, zwłaszcza teraz, gdy występują trudne warunki pogodowe. Krótki dzień, padający śnieg czy niskie temperatury. To wpływa negatywnie na bezpieczeństwo uczestników ruchu drogowego. Przemarznięta, zdezorientowana, w krótkim rękawku, bez butów, a jedynie w jednej skarpetce na nodze szukała drogi do domu. Losem starszej kobiety zainteresowała się policjantka Wydziału Kryminalnego Lubińskiej Komendy, która akurat jechała na służbę.
Policjantka z lubińskiej komendy, jadąc na służbę, zauważyła na jednej z ulic starszą kobietę w niecodziennym stroju. Seniorka miała na sobie jedynie koszulkę z krótkim rękawem, spodnie i jedną skarpetkę. Na stopach brakowało obuwia.
Starsza pani powiedziała policjantom, że jest zziębnięta, że jest głodna, chce iść do domu, ale nie zna adresu.
Policjanci okryli kobietę bluzą, a także podzielili się swoim śniadaniem. Na miejsce wezwano pogotowie. Na szczęście okazało się, że nie jest potrzebna seniorce pomoc medyczna.
W międzyczasie mundurowi ustalili także numer telefonu do syna kobiety. Okazało się, że partner starszej pani przebywa w szpitalu i to on opiekował się wcześniej seniorką.
Ostatecznie syn seniorki zaopiekował się mamą. Tym razem dzięki empatii i szybkiej reakcji policjantki udało się zapobiec nieszczęściu. Funkcjonariusze przypominają, by w podobnych sytuacjach zawsze reagować i powiadamiać odpowiednie służby. Każdy gest może uratować ludzkie życie.
Okres świąteczny zbliża się wielkimi krokami, dlatego też Muzeum Historyczne zaprasza do wzięcia udziału w konkursie na ozdobę choinkową. Ta zawiśnie na świątecznym drzewku w Galerii Pałacyk w Lubinie. To już szósta edycja konkursu zorganizowanego przez Muzeum Historyczne w Lubinie. Zimowy domek to tegoroczna ozdoba, którą muszą przygotować uczestnicy konkursu.
Prace nie mogą przekraczać 15 cm średnicy i zawisną one jak co roku na choince, tylko w tym roku będzie to choinka umiejscowiona w Galerii Pałacyk.
Konkurs przeznaczony jest dla uczniów szkół podstawowych, a także podopiecznych ośrodków szkolno-wychowawczych z terenu Lubina.
Chcemy pielęgnować tą tradycję właśnie samodzielnego tworzenia ozdób choinkowych i dlatego też wszystkie prace, które do nas spływają, zdobią właśnie tą choinkę. Jest to typowo taka choinka stworzona z prac własnoręcznie wykonanych.
Wszystkie prace można składać do 3 grudnia w Galerii Pałacyk razem z kartą zgłoszenia. Najciekawsze ozdoby zostaną nagrodzone, a laureaci zostaną poinformowani o sposobie odbioru nagród. W dzisiejszych wydarzeniach to już wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.